Czy przygotowanie do badania M P U jest obowiązkowe? Nie. Czy żeby zdać badanie M P U wystarczy mieć certyfikat zaświadczający o przygotowaniu do badania M P U? Nie. Jeśli chodzi o zdanie badania M P U, to tutaj nie cho-, nie chodzi o certyfikat. Chodzi o to, o Twoje realne przepracowanie problemu, o realne radzenie sobie w sytuacjach stresujących, które doprowadziły do utraty prawa jazdy w Niemczech, czy do zagrożenia utraty uprawnień w Niemczech. Także nie chodzi tu o żadne certyfikaty, nie chodzi tu o naukę pytań na pamięć, czy odpowiedzi na te pytania na pamięć, a każdy człowiek ma swoją opowieść. I chodzi o Twoją indywidualną, wyjątkową opowieść, której nie da się nauczyć na pamięć i nie trzeba się jej uczyć na pamięć, bo to Ty jesteś specjalistą od swojego życia.